W niedzielny wieczór szczypiorniści Azotów Puławy wybrali się do Lubina, by rozegrać kolejny mecz w ramach rozgrywek Orlen Superligi z miejscowym Zagłębiem. Pierwsze kilka minut tego spotkania upłynęło pod znakiem bardzo dynamicznych akcji z obu stron. Dość powiedzieć, że w sześć minut obie drużyny zdobyły siedem bramek. W kolejnych fragmentach kilkubramkową przewagę uzyskali gospodarze, najpierw z rezultatem sześć do trzech, potem dziesięć do sześciu. Następnie to Puławianie ruszyli do boju i zawiązali serię pięciu bramek zdobytych z rzędu, wychodząc na prowadzenie. Ostatnie fragmenty pierwszej części meczu były bardzo wyrównane. Żaden z zespołów nie był w stanie wypracować sobie prowadzenia wyższego niż jednobramkowe. Po pierwszych trzydziestu minutach na tablicy wyników widniał rezultat siedemnaście do siedemnastu. Początek drugiej połowy to lepsza postawa gości z Puław, którym udało się zdominować miedziowych. W początkowych fragmentach drugiej połowy Puławianie zdobyli pięć bramek przy zaledwie jednej Zagłębia. Gospodarze walczyli, jednak nie byli już w stanie dogonić rozpędzonych azotowców. Szczypiorniści z Puław pod koniec powiększyli jeszcze swoją przewagę bramkową i ostatecznie zwyciężyli trzydzieści dwa do dwudziestu pięciu. Najwięcej trafień, bo aż dziewięć zaliczył w tym spotkaniu Kacper Adamski. Zagłębie Lubin Azoty Puławy dwadzieścia pięć do trzydziestu dwóch do przerwy siedemnaście do siedemnastu. Azoty zagrały w składzie Cincadze, Zembrzycki, Borucki, Urbanek, Żiwkowicz, Adamski, Przybylski, Zarzycki, Marciniak, Jaworski, Burzak, Ostrołuszko, Janikowski, Fedeńczak, Jarosiewicz i Konieczny.